No to lecimy z materiałoznawstwem. Dzisiaj na tapetę idzie muślin. Muślin wygląda cudownie, ale potrafi zepsuć Ci cały projekt, jeżeli nie wiesz, jak się z nim obchodzić. Muślin to jest miękka, przewiewna tkanina bawełniana. Często jest dwuwarstwowa. Jak widzisz, tutaj są dwie warstwy. To idealna tkanina na lato. Świetnie nadaje się na sukienki, na komplety, bluzka ze spodenkami oraz na ubranka dla dzieci. A teraz opowiem Ci o zaletach i wadach muślinu, bo je ma, jak każdy materiał. Jest przewiewny, lekki, nie przykleja się do skóry w upalne dni. Jest delikatny, naturalny, świetny jest dla alergików i dla osób z wrażliwą skórą. Dlatego tak chętnie szyjemy z niego również dla dzieci. A teraz kilka wad muślinu. Może się kurczyć nawet o dziesięć procent, dlatego zawsze warto go dekatyzować. Ma tendencję do odkształceń i rozciągania, dlatego trzeba szyć go z wyczuciem. Zawsze dekatyzuj muślin przed krojeniem, czyli wypierz go w temperaturze takiej, której będziesz prała gotowe ubranie lub wyprasuj żelazkiem z bardzo mocną parą. Przyduszaj zbyt mocno i nie rozciągaj go przy prasowaniu, traktuj go niezwykle delikatnie. Do cięcia muślinu używaj ostrych nożyczek.
Zszywaj luźniej, muślin nie lubi spięcia i naprężeń.
Pierz w temperaturze trzydzieści czterdzieści stopni i nie używaj silnych detergentów. Nie wyciskaj i nie wiruj za mocno. Suszenie na płasko lub na wieszaczku rozwieszanie. Muślin to złoto, jeżeli wiesz, jak go ujarzmić. Zapisz tę rolkę i napisz mi w komentarzu, czy już szyłaś z muślinu.